Dobry wieczór, kłania się Mariusz w środowy wieczór. Wyjątkowo dzisiaj robię nagranie z tego względu, że dzisiaj w pracy dostałem telefon od kibica Odry Malczyce z prośbą, tudzież z prośbą, żebym spróbował nagłośnić pewną sprawę na prośbę klubu kibica Odra Malczyce i zrobię to. Ale najpierw zagramy w mały rebusik. Ma 24 lata. Nasz pies, przepraszam. Ma 24 lata. Zarejestrowany został 29 sierpnia tego roku do naszego klubu. Grał w Kaczawie Bieniowice. Na 24-latka to powiem wam prawdę, że no praktycznie całe życie piłkarskie grał tam. W pierwszym meczu z Rodłem Granowice na wyjeździe zagrał 75 minut, a w drugim 60. Jak myślicie, kto to może być? Macie 3 sekundy, 2, 1. To jest Adam Kasperowicz. Na pewno kojarzycie gościa, chociaż no niestety nie mógł się nam zaprezentować dłużej niż 135 minut, jak dobrze wyliczyłem, dlatego że dostał koszmarnej kontuzji na meczu z Parkiem Targoszyn w 60 minucie. Jeszcze do dzisiaj pamiętam jego krzyk bólu. Zerwane więzadła. Kopę czasu bez piłki. Jest to nasz nowy zawodnik i powiem wam prawdę, że to bardzo w porządku i bardzo miłe i bardzo normalne, że dzisiaj dostałem ten telefon z tego względu, że jakby tematy mniej ważne przedstawiałem tutaj na nagraniach, a to jest jednak mega ważne, bo to jest nasz nowy zawodnik, który z tego co widzę, patrząc na przebieg jego no, jakiejś tam kariery już piłkarskiej, to jest wierny jednej drużynie, więc jak już poszedł z tej Kaczawy Bieniowice i przyszedł do Malczyc, to znaczy, że może u nas dłużej zagrać. Ja w to wierzę i mam ku temu przesłanki, żeby wiedzieć, żeby być pewnym, że tak będzie, ale no co ja wam powiem, dlaczego on zadzwonił? Żeby spróbować zrobić składkę na przyszłym meczu w niedzielę z Ratajem Paszowice o godzinie 14, zrobić składkę na to, na operację, tudzież rehabilitację tego zawodnika, który bardzo chciałby wrócić na boisko i wspomóc Odrę Malczyce. Powiem jeszcze tak, że te 75 minut w pierwszym meczu i 62 to wychodził w pierwszym składzie, gdzie mieliśmy taką dosyć mocną ławkę rezerwowych, także wybór trenera już na początku był świadomy, że ten zawodnik może wzmocnić drużynę, także tutaj Wiecie, o co chodzi. To jest po pierwsze nasz zawodnik, po drugie przyszedł do nas i chce u nas grać i chce tu, wiąże z nami jakąś przyszłość najbliższą i myślę, że powinniśmy mu pomóc. Oczywiście to nigdy, ja nigdy nie będę prosił, żeby musimy. Nic nie musimy. Nic my kibice nie musimy, my możemy. Więc powiem wam tak. Żona dzisiaj kupiła dwie takie puszki. Zobaczcie, że to są puszki, które otwiera tylko otwierasz do konserw. Także nikt sobie tutaj nic nie weźmie, tylko dostanie je Adam. Ale akcja była tak. Kupiliśmy dwie puszki. Dlaczego? Dlatego, że fajnie by było uzbierać albo na operację, albo na rehabilitację. Dzisiaj pisałem z nim troszkę na Messengerze, bo ja powiem prawdę, nawet go znajomych nie miałem. Mam nadzieję, że już teraz przyjął moje zaproszenie. Rozmawiałem z nim i naprawdę z tego, co widziałem, jak on do mnie pisał, że naprawdę bardzo, bardzo chce wrócić i chce wrócić jak najszybciej. I się spytałem, ile, czy coś wiadomo, ile to może trwać, ile ta operacja może kosztować, więc sama operacja może kosztować ze 20 tysięcy złotych. Jest to dużo, oczywiście. Malczyce są nie za bogatą gminą, Malczyce, patrząc na to, no może nie za bardzo tak żyją tą piłkę nożną jak niektórzy kibice, aczkolwiek ja nie proszę i nie wymagam, to może nie, złe słowo, ale nie proszę wszystkich, proszę tych, którzy chcieliby po prostu pomóc zebrać jakieś pieniądze. Ja nie mówię o wszystkich, fajnie by było, ale zebrać jakieś pieniądze, jakiejś części pomóc jako kibice, jako klub, jako gmina. Może to się uda. Myślę, że jeśli się uzbierałoby parę tysięcy, nie wiem, bo powiem wam prawdę, jestem po doświadczeniach z takim zbieraniem pieniążków i wiecie, że naprawdę jeśli trzeba, to się ludzie jednoczą i ja się o tym, ja i moja rodzina na pewno się o tym przekonaliśmy i do dzisiaj będę pamiętał te wszystkie dobre gesty w naszą stronę, ale jakby powiem prawdę, że fajnie by było, jakbyśmy pomogli i zapraszam Was w niedzielę o godzinie 14 na mecz z Ratajem Paszowice. Wziąć jakieś monety, może być banknot. Pomóżmy, pomóżmy po prostu. On chce u nas grać, my chcemy go mieć i to jest chyba najważniejsze w tym momencie. I jest to nasz człowiek, trzeba się z tym liczyć. Co jeszcze? Dlatego wziąłem dwie puszki. Mam prośbę, żeby może wszystkie firmy współpracujące z klubem Odra Malczyce wzięły sobie na parę dni raz jedna firma, raz druga firma. My tutaj, moja córka obiecała, że obklei ładnie te puszki, żeby było wiadomo, dla kogo to zbieramy.
Więc jeśli ktoś zainteresowany jest z takich sklepów, które bardzo blisko współpracują, naszych tutaj sklepów, które współpracują z Odrą Kluczą, Odrą Malczyce, o to, żeby dały znać, to przerzucimy te puszki na przykład na... To jest, wiecie, to jest jakby można długofalowa, fajnie by było, jakbyśmy zbierali całe te dwie puszki. Więc możemy sobie zbierać na przykład tydzień w jednym sklepie, tydzień w drugim. I może naprawdę się coś z tego uda. Zaczynamy od tego meczu w niedzielę. Będziemy, mam nadzieję, że ktoś przyjdzie pomóc pozbierać przed meczem te pieniążki. Będę informował, jak to wszystko wygląda. Będę bardzo wdzięczny w imieniu klubu kibica, w imieniu też zawodnika, myślę. I za okazaną pomoc, jeśli taka w ogóle będzie. A myślę i wierzę, że taka będzie. Więc jeszcze raz serdecznie zapraszam wszystkich w niedzielę na godzinę 14 na mecz z Ratajem Paszowice. To jest drużyna, która jest nad nami, więc jak wygramy, mamy ją przeskoczoną, a jak nam się ładnie mecze ułożą, to nawet możemy skoczyć o dwa miejsca do góry. Więc jest o co grać, jest to drużyna tak jakby z górnej części tabeli, więc myślę, że warto przyjść na ten stadion, zobaczyć. I zapraszam też może kogoś z gminy, może firmy, które współpracują z Odrą Malczyce. Wiem, że co niektórzy interesują się piłką nożną, więc fajnie by było, jakby przyszli na ten mecz, pogadali sobie, może byśmy zaczęli jakieś inne fajne rozmowy na temat przyszłości klubu, współpracy i ogólnie mówiąc, taka moja mała sugestia, ale zrobicie, jak będziecie uważać. Mimo wszystko ja myślę, że przyjdzie nas tu trochę na ten stadion i jeszcze tym bardziej wspomożemy kolegę zawodnika Odry Malczyce. No i jeszcze jedno, tak już na koniec, bo jak zawsze się <laughs> rozgaduję. No jutro ja na godzinę 8 idę do pana wójta, pana Frankowskiego. Myślę, że dłużej jak to pół godziny nie będzie trwało. Ja chciałem powiedzieć, że też chciałem uczulić, że to jednak jest robione na rzecz fanpage Odry Malczyce, powtarzam. I jednak będę skłaniał się tylko i wyłącznie z pytaniami tymi poważnymi, będę się skłaniał i będę mocno wbijał temat w Odrę Malczyce. Ale oczywiście na prośbę tam dwóch osób spytam jeszcze jakby troszeczkę, spytam o dwa i różne pytania, inne pytania zadam, ale też związane z piłką nożną. Także jutro idę na 8, wieczorem będę miał nagranie, bo jadę po prostu potem już do pracy, więc sobie opracuję to już w domku. Mam nadzieję, że będzie bardzo ciekawy ten wywiad. Myślę, że będę ja zadowolony, będzie wójt zadowolony, a najważniejsze, żebyście wy pytający i wszyscy ci, co czekają na ten wywiad, że będziecie zadowoleni po tej rozmowie.
Dobra, proszę Państwa, jest 9. minuta nagrywania, jest ok. Myślę, że 10 minut to jest takie spokojnie, że jeszcze nie macie mnie dość. Więc jeszcze raz, godzina 14 w niedzielę, zapraszam wszystkich na mecz z Ratajem Paszowice. Zbieramy dla Adaśka Kasperowicza, który ma się szybko wyleczyć i wracać do nas i grać dla nas, strzelać gole, robić asysty, bronić, wszystko. Oprócz gotowania ma wszystko robić dla tej Odry Malczyce. To co? Wszystkiego dobrego życzę wszystkim i mu jeszcze tak, żeby już nie pisać, jutro o 18:30 na tak zwanym, powiem, Orliku trening seniorów Odry Malczyce. Bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego dla wszystkich. Do zobaczenia w niedzielę.